Halo, halo, jesteście? Bo ja jestem tak tylko w połowie, bo tak teraz patrzę. Nie nagrywałem takiego filmu typu fizyka od no, trochę dawna. Yy, I tak trochę nie wiem, od czego mam zacząć, yy, bo możecie powiedzieć, że zacznij od początku, a tutaj nie ma początku, więc muszę jakoś improwizować. Yy, więc może najpierw sobie powiedzmy, o czym jest ten film. Jest on o symetrii C P T. Czym jest symetria C P T? Yy, to... Yy, nie wiem, mam nadzieję, że YouTube zrozumie, że tam jest jeszcze potem T i tutaj chodzi o symetrię, ale nie wiem, ewentualnie to obejrzycie kiedyś na C D A. E, wyobraźcie sobie taki popierdolony świat i że lewo się zamienia z prawem. Nie wiem, jak to kurwa odmienić. Lustrzane odbicie. Lewo to prawo, prawo to lewo, góra to dół i odwrotnie, i tak samo do przodu i do tyłu. Taki lustrzany świat, jak to się mówi. E, cała antymateria... Kurwa, już zjebałem, ale to też w sumie. Cała materia jest antymaterią, czyli taka wypatroszona na drugą stronę. Mogę to jeszcze objaśnić, jak będziecie chcieli. A czas jeszcze płynie tyłem. I wiecie, ile tyle wtedy... Kurwa! Ile wtedy rzeczy się będzie zmieniać? Nic, bo jak odwrócisz wszystkie symetrie, to tak jakbyś chuja odwrócił. Uznajmy sobie, że to tak. To jest strzałka czasu, co nie? Ta... Ja już zrobię takie, te takie duże. Tutaj mamy sobie przestrzeń. Tutaj akurat jest dobrze, bo jest P, a tutaj jest ładunek, czyli C. Co nie? Idą w tą stronę. Jakby teraz tak, odwrócić czas, czyli weźmy sobie żółte. Pamiętajcie, żółtych znaków się trzymacie bardziej takich, wiecie, na drogach. E, tak, i to tak, i to tak, to idą wszyscy razem tak samo w łeb w łeb, więc się tak jakby nic nie zmieniało, tak samo jak i tutaj. E, jeżeli jedną symetrię się odwróci, uznajmy sobie, że na przykład yy, C, no to to już jest jakieś pojebane, co nie? I uznajmy sobie, że ta linia typu taka, taka, czy właśnie tutaj taka, to jest wszechświat. I widzimy tutaj, że jest jakiś krzywy, jest popierdolony, tak w dużym skrócie. E, I to jest sens całego, co musicie wiedzieć. Że symetria C P T nie jest łamana, ale symetria C P, C, T, P T yy, i tym podobne to już są, mogą być łamane. Ale jakby na przykład... O, czekaj, no, czekaj, z scenariuszem. Mogę jeszcze powiedzieć, że istnieje takie coś jak chiralność i skrętność. E, nie wiem, jak to mam określić. Dobra, uznajmy sobie, że spin idzie tu i pęd, w sensie kierunek ruchu też idzie tu, to wtedy jest to prawo skrętna, a jak kurwa odmiennie idą, nieważne czy to tak, czy byłoby tak, w sensie te drugie, to już będzie lewo skrętne. Chiralność i skrętność przy dużych prędkościach albo przy małej masie to jest, wiecie, jeden chuj. E, jest praktycznie się pokrywa, co nie? I w oddziaływaniu słabym, słabym? Słabym. E, Tylko lewoskrętne cząstki, w sensie te zwykłe, i antymateria prawoskrętna, czyli tutaj mamy antymaterię, a tutaj mamy materię, co nie? I to jest w oddziaływaniu słabym. Oddziaływanie słabe. O kurwa, no O S to też może być silne. E, O S E osioł. Ty to jak osioł brzmi. Osioł. Mam autyzm chyba. Dobra, dobra, dobra. O, to jest to napisane. E, oczywiście. Kurwa, tak szczerze to zapomniałem. Pęd po narodzeniu cząstki. No tak, no bo skrętność, tak, e, można zmienić, co nie? Skrętność? No, chiralność. O właśnie, nie mylcie chiralności typu... Yy, czekaj, czekaj. E, talidomid. Mogę jeszcze przy, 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 przy okazji powiedzieć o talidomidzie. E! Nie wiem, czy ja mogłem takie coś pokazać, będąc szczerym. Czekajcie. A jakbym takie coś wpisał i... Co ja kurwa wpisałem? Czekajcie, jeszcze coś sprawdzę. Możecie sobie takie coś pooglądać. Czekaj, jakbym wpisał takie coś, to mi się wyświetli takie brzydkie rzeczy? Nie no, jest, mam zamazywanie, czyli jakby to było złe, to chyba by... By to powiedział, że... Dobra, kiedyś, kurwa, jakiś dziwny obraz pokazywałem. Talidomid. Eee, no to jakoś dziwnie tutaj widać. Czekajcie, kurwa, bo się niepokoję, nie chcę resetować sobie filmu. Talidomid. Nie wiem, czy pokazuję tutaj też takie dzieciaki. Nie wiem, niech się nie zorientuje, kurwa, to nie jest film pornograficzny. Dobra, bo białe kryształy. Eee, czekajcie, bo... A mogę... Dobra, nie, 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 bo to już są te syry. Eee, proszę, nie pokazuj mi złych rzeczy. Dobra, dobra, nie mylcie chiralności w sensie takim, co teraz mówię, z typem... Yy, kurwa, ja się nie znam na chiralności w chemii, tak szczerze. Bo istnieje takie coś, że po prostu na przykład... Yy, stwórzmy sobie jakiś związek, nie będę myślał, czy taki istnieje, czy taki nie istnieje. W piździe mam wiązania. No, dziękuję za przejście na mój tok myślenia. Yy. O, to ten może mieć na przykład różne wła- inne właściwości niż jakby ten wo- wo- wodór był tutaj, co nie? Też może mieć inne właściwości, to jest chiralna cząsteczka wtedy. Chociaż nie wiem, czy też ten wodór tutaj by nie był tu. Dobra, wcip, wcipie z tym, wci, wcipie.
Eee, coś mam powiedzieć. Nie mylcie tej chiralności z chiralnością typu tutaj, tylko tu jest skrętność, ale to tam wiecie. Eee, jeden chuj przy dużych prędkościach. Symetrie C, P i T są łamane oddzielnie. Wszechświat zachowuje się inaczej, kiedy jedna z jego cech nie współgra z resztą. To jest to, co powiedziałem tutaj, czyli że wiecie, ten krzywy i tym podobne. Eee... No, chodzi z tym o to, że wiecie, na przykład jak patrzymy na C, to jeżeli to idzie z tą samą... Dobra, to jest kurwa to, co powiedziałem, tylko po prostu, nie wiem, sam sobie zapisałem. Leczenie, no, łączenie. Bo ogólnie mm, jest połączone C z T. W sensie C to jest antymateria. Ja to może gdzieś napiszę. A może kurwa jak człowiek? C. Anty... Antymateria, będę pisał A M, bo tak mi łatwiej. T to jest kurwa czas z tyłem, czyli że zmniejszająca się entropia. No dobra, wiecie co to jest. A to jest yy, lustro. No, a to jest, że czas płynie se tyłem. No. Chciałem beknąć, nie beknąłem. I teraz tak. Yy, taka ciekawostka. C można zamienić z T, technicznie rzecz biorąc, bo antymaterię można opisać jako zwykłą materię, ale cofającą się w czasie. Czy to jest trochę poje... No to jest trochę poje... to jest bardzo pojebane. Czy to jest... Nie, w sumie to nie jest pojebane. No wyjebane trochę mam to. E... No i to tyle. E, a, jeszcze nie licząc tego, to jeszcze mamy takie coś jak przestrzeń. Dobra, może tak. E, space napiszę. Time and matter. E, to jest jeden, co potrafię powiedzieć po angielsku. Jeszcze jest underbuilding. E, Inside joke, kurwa, leciał. Czas z przestrzenią, gdzie jest czas i przestrzeń? Space, time się łączy, no bo Einstein i te sprawy. E, przestrzeń z materią się łączy, no bo fluktuacje kwantowe jako kurwa T, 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 T. Zap- jak to? Fluktuacje kwantowe, ale no fluktuacje kwantowe, no po prostu jako, że próżnia wrzy i tym podobne, wiecie, o co chodzi. Czekajcie, napiję się herbatki.
Przypał, bo matka mi teraz będzie wchodzić do pokoju. Dobra, chuj z tym. E, materia nie jest za bardzo połączona z czasem, ale już antymateria jest połączona z, wiecie, jakby czasem w, do tyłu. W sensie C jest połączone z T, jakby antymateria jest z czasem połączona. E, a, i to też jest zrobione. Dobra, i teraz tak, jak połączyć w takim razie, czekajcie, to może połączę. Czas z materią, yy, symetrię T z symetrią P i symetrię P z symetrią C. Takie powiedzenie sobie. E, jeszcze potem będę musiał dopowiedzieć o tym, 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 jak nie gra. Ale to chyba będzie coś, albo i nie zrobione, nie wiem. E, C z T. I teraz tak, uznajmy sobie, że jest se człowiek, se, se idzie tutaj, w prawo i przyszedł z lewo, z lewej. To można to opisać jakby przyszedł z prawej do lewej, ale się cofa wtedy w czasie. Czyli nie mówię tutaj, że jak się cofasz w przestrzeni, to się cofasz w czasie. No po prostu czasu się nie da cofnąć. Tak w naszym świecie. Ale wiecie, jakby puścić na przykład jakiś film od tyłu, gdzie rośnie entropia. Nie, co? Bo ja teraz dałem przykład bardziej czasu i materii. Yy, przykład... W... Czekajcie, bo już mi się pierdoli. Przykład filmu, gdzie gościu se idzie w prawo i puścić to od tyłu, to będzie po prostu w lewo. Czyli wiecie, lustrzane, bo cofa się czas. Yy, dlatego se teraz se połączyłem se... Yy, co ja połączyłem? Co ja połączyłem? A, yy, ten z tym. Nie taki wielki. Yy, P S T. No to teraz... Yy, co ja mam w notatniku? A, bo jeszcze ja tutaj, <laughs> ja tutaj mam jeszcze czas i materia, czyli tutaj. To już sobie to zaznaczę. Czas i materia. E, czajcie mieć czas bez materii, czyli po prostu przestrzeń się rozszerza i rozszerza, ale jak to kurwa zmierzysz? No niczym tego nie zmierzysz. No ty tego nie zmierzysz, bo jesteś z materii, linijką tego nie zmierzysz, bo nie zgadniesz. Ona nie istnieje! Więc no czasu bez materii się nie da nawet mierzyć. Przestrzeni, no przestrzeń to jest, no wiecie, no też trzeba ją jakoś zmierzyć, co nie? A taką, wiecie, miary to są takie bardziej materialne. Typu, wiecie, centymetry. Nie, co ja teraz gadam? W każdym razie materia, nie, czas bez...
Jeszcze raz. Bez czasu materia jest dysfunkcyjna, czyli materia bez czasu jest dysfunkcyjna. No bo weźmy sobie jakieś, nie wiem, właściwości cząstek, no to mamy czas połowicznego rozpadu. Mamy czas tego, po prostu jakieś zmiany w materii, co nie? To, że istnieje ruch materii, to, że istnieje... Kurwa, że... Tego. Plus się przyciąga z minusem, podstawowe tak naprawdę materii, tam fizyka dwóch ładunków, będę to jeszcze omawiać, bo mam tutaj taki notatnik, fizyka dwóch ładunków, przyciąganie. I on jest ogólnie fajny i fajny, no. Czy ja mogę jeszcze jakoś połączyć? A właśnie, to łączenie to polega na tym, że muszę powiedzieć, że albo coś jest zamienialne, albo coś bez czegoś nie istnieje, albo jest upośledzone, albo jest do dupy. No. Hmm? Czy ja mogę coś jeszcze powiedzieć? No, o tym już wszystko powiedziałem. I teraz tak. Mm. Propozycję połączenia symetrii C z połączeniem symetrii P. Już tak to powiem, bo i tak już chyba pokazałem za dużo. Czyli to. Tak, tak. O kurwa, i teraz wchodzi. Weźmy sobie T, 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 T. Skrętność. Uznajmy sobie, że to jest już zamiast y, skrętności to y, trochę za duże. Uznajmy sobie, że zamiast skrętności, to jest trochę krótki film, tak by the way, bo nie wiem, co miałbym tutaj jeszcze więcej powiedzieć. Jest chiralność, tak? Bo to jest przy dużych prędkościach. E, I to się łączy z fizyką dwóch ładunków, że wiecie, jest kwant przyciągania, co ja właśnie powiedziałem, jest najmniejsza cząstka, wiecie, ładunku minusowego i plusowego i to tak naprawdę cały świat tworzy taką teorię, ona też jest chyba pomijalna w tym, w tym tutaj, ale czekajcie, gdzie ja nie mogłem jej pominąć? Nie pamiętam. Ale pamiętam, że mi się coś zgadzało z czymś. Nie wiem, czy właśnie tutaj, przy tym, przy jak założę fizykę dwóch ładunków, to nie będzie właśnie mi lepiej. Nagrywa się? E, czternaście minut. Ej, w sumie to nie jest aż taki krótki film. Mm. Co nie? To... Co? Czy... No, przestrzeń, no halo, no. Kurwa, kierunek, gdzie idziesz w przestrzeni? Dokąd idziesz? Dokąd idziesz? Co? Dokąd idziesz? Sorry, już mi trochę odbija. Więc, no. Eee. Sorry. Więc przy skrętności i tym podobne, no to się łączy to z tym. Jest to trochę zamienialne. Co ja mogę jeszcze... E, a, bo jak już tutaj jestem, to mogę powiedzieć... O, tu jest tu opisane.
Które jest zależne od przestrzeni, no, właściwość materii, duże prędkości. A! <laughs> Czekajcie, bo jak się zmieni tego, mm, zmieni się przestrzeń, co nie? Czyli łup, no to tu już będzie materia, co nie? Czyli to jest zamienialne, o to mi chodziło i teraz jest lepiej. A jakby było łup, to by było antymateria. O, teraz już lepiej wyjaśniłem. Yy, I teraz tak, skoro już tutaj jesteśmy, to mogę mówić barionową asymetrię wszechświata. Czym jest barionowa asymetria wszechświata? Zgodnie z y, eksperymentami jakimiś takimi, takimi, a nie innymi. Yy, zgodnie z równaniami. Dobra, może na, no zacznijmy od równań. Mamy sobie równanie, które opisuje materię i które opisuje antymaterię. Yy, I nie opisuje, wiecie, że tego musi być dziewięćdziesiąt dziewięć procent, tego jeden procent, to dominuje nad tym i kurwa sram na to. Yy, miało się rymować, nie rymowało się, ale przykre. Tylko mamy po prostu, że tego to jest i to jest. I teraz tak, uznajmy sobie, że jest baba i jest chłop. Co nie? I nie opisuje się prawdopodobieństwo, że tych jest więcej, tych jest więcej, tylko po prostu jest ten i jest tamta. Czyli ile ich będzie? No około pięćdziesiąt pięćdziesiąt. No i widzimy na świecie, no to też jest jakieś pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie wiem, może plus minus jeden do dwóch procent. To też zależy od kraju oczywiście i od regionu. Ble, ble, kurwa, nikogo to nie obchodzi, jakaś struktura demograficzna, co ja gadam. Eee, I teraz jest problem taki, że no antymaterii jest więcej od antymaterii. Co? Powiedziałem antymaterię? Na tym początku? Inaczej. Materii jest więcej niż antymaterii i to tak no no, no trochę bardzo. Tak w dużym skrócie. E, więc jak to opisać? No cóż, mamy też, to jest pytanie, dobra. Skoro T jest zamienialne z C, co nie? Czyli materię można opisać jako antymaterię cofającą się w czasie i odwrotnie. Antymaterię można opisać jako materię cofającą się w czasie. To oznacza, że mamy też, nie wiem, dwa czasy. Czas do tyłu, w sensie zmniejszająca się entropia, że tak to powiem, i zwiększająca się entropia, że tak to powiem. Co nie? Potem jeszcze... Dobra. Nie, czekajcie, muszę dokończyć myśl. Yy, to te pytanie o antymaterię, czemu jest tak nierówno, to ja mogę równie dobrze zadać, czemu moja prawa ręka się cofa dobrze w czasie, kurwa się cofa do... idzie dobrze w czasie, rośnie jej entropia, a moja lewa ręka czemu się nie cofa w czasie, czemu jej nie maleje entropia, czemu połowa świata nie jest, nie wiem, w lustrzanym odbiciu samych siebie, czemu jak tam wchodzę, w sumie nie wiem, jakby to wyglądało, że wiecie, wchodzę do regionu, w którym prawo równa się lewo, wchodząc od, nie wiem, od prawej strony, to ja po prostu, powiedzmy sobie, że to jest ten region wszechświata, Jestem tą kulką, idę se tam i coś se wracam i... ale se... Nie wiem, kurwa, i co tutaj popadam w osobliwość jakąś? Nieważne, czemu takiego czegoś też nie ma pięćdziesiąt pięćdziesiąt takiego, że jak gdzieś idę, to mam jakąś kurwa niewidzialną ścianę i utykam po prostu w czasoprzestrzeni i po prostu nie mogę się ruszyć. No czemu? No nie wiem. A coś zapisałem ciekawszego? No. No i czemu czas nie płynie tyłem? No bo nie płynie. I chuj, jakby płynął, albo jakby było pięćdziesiąt pięćdziesiąt tego czasu, to antymateria też by było pięćdziesiąt pięćdziesiąt około. Czyli w skrócie jakby tak, wiecie, yy, mówić, że o, tego powinno być pięćdziesiąt pięćdziesiąt, tego powinno być pięćdziesiąt pięćdziesiąt, to jakby taki wszechświat był, to byłyby same fajerwerki, że tak to powiem, anihilacje co, yy, anihilacje co chwila i jakieś inne gówna. Czy miałem jeszcze fajniej opisać? No nie wiem, no tu jest nierówność, tak se łup, idzie, jak mój kręgosłup i... Ty no w sumie? Dobra, dobra, nieważne, bo znowu kurwa gadam żart o kręgosłupie, ja dopiero co napisałem notatnik najgłupsze co powiedziałem i będę musiał to nagrać. Yy... Czy jest coś, co ja mogę jeszcze o tym powiedzieć? Czekaj, nie czekaj, kurwa. No nie wiem, pytanie typu czemu mój prawy pośladek nie cofa się w czasie? Tyle mogę powiedzieć. Eee, z góry mówię, że nie uważam, że po prostu ta cała antymateria się cofnęła w czasie. Chociaż... Nie wiem, zostawcie mnie, kurwa. Eee, mam nadzieję, że jakoś to nakreśliłem. Tak naprawdę połączyłem jakieś fakty losowe i nic mojego gdybania tutaj za bardzo nie ma. Aczkolwiek fajnie było połączyć nie czas z materią, tylko tego nie powiem. Czas i materię, przestrzeń, symetrię przestrzeniową i czasową. I coś jeszcze miałem powiedzieć, takiego dokończyć i kurwa już zapomniałem. Weź mi z tym wypier- weź mi z tym wypierdalaj, kurwa, to jest pewnie jakieś błędne i chuj mi do dupy ogólnie. O tym. A, mogę powiedzieć, czym jest entropia. Entropia to jest ogólnie skala skala nieuporządkowania. Można powiedzieć, że to jest chaosu. E, ja chyba nagrywałem jakiś film o entropii, czy nie, powi- czy nie powiedziałem filmu o entropii? Ja robiłem ten film? Czy... O, jest! No, no to se kurwa po prostu obejrzyj.
Siema, ten temat jest dla mnie jakoś super, aż za łatwy i nie wiem, co mam w sumie o nim powiedzieć.
Ja no nie wiem, o chuj chodzi z tą kurwa Koreą Północną.
Entropia to jest ogólnie skala nieuporządkowania, e, nieuporządkowania względem pierwotnego układu.
A no, no faktycznie jest trochę cicho, ale to skrócę.
Czyli to nie jest tak, że mamy
Dobra, dobra, jednak jest trochę cicho, cicho.
Prostu ścisnął.
Dobra, sobie po prostu to sobie weź i obejrzyj. Nabijesz mi więcej watch time'u. Czyli łącznie mi nabijesz pół godziny watch time'u, jak obejrzysz to i tamto. E, czy mogę coś tu powiedzieć? E, tego jeszcze reszty filmu nie musicie oglądać, bo to będzie... Hmm, czy mogę coś tu powiedzieć? Chyba że jakoś, nie wiem, długo trwa ta końcówka, że zobaczycie na tym po prostu, na tym pasku, że jesteście dopiero tu, a nie tu. To wtedy po prostu, wiecie, zostańcie, ale chyba nie mam nic do powiedzenia, więc... Nie, no kurwa, już omówiłem wszystko, więc... Więc, więc, więc chyba pa, na razie. Cześć.